No przede wszystkim jakość, jakość szkolenia i to od samego początku przyświecało nam w każdym realizowanym projekcie, tak żeby ten trening był nie tyle efektowny, co efektywny i żeby przynosił wymierne korzyści.
Wyróżniamy się fantastyczną atmosferą panującą na naszych obozach, e, fantastycznymi ludźmi, którzy przyjeżdżają na te obozy e, z całej Polski, no i przede wszystkim kadrą szkoleniową, która również też przyjeżdża e, z całej Polski i potrafimy wymieniać własne poglądy, własne doświadczenia, własne przemyślenia i jest to słuchane i jest to wdrażane w proces treningowy, aby te obozy miały inny charakter, nie tylko rodzinny, ale przede wszystkim cechowało ich sport na wysokim poziomie.
Jeśli mówimy o przygotowaniu motorycznym, to przede wszystkim taka funkcjonalność ciała dla zawodnika i, i prewencja urazowa. To jest dla nas naj, najważniejszy temat, żeby zawodnik poznał swoje ciało i, i potrafił wykorzystać później, e, później to na boisku. E, I jeśli chodzi o taką pracę e, połączoną, boiskową, no to e, no dostosowujemy wysiłki do, e, do tego, w jaki sposób mamy zaplanowane elementy techniczne czy, czy taktyczne na treningu.
My jako trenerzy Football Lab we współpracy z psychologami, którzy, którzy są z nami na co dzień w tym projekcie, chcemy stworzyć im środowisko ku temu, aby ci zawodnicy byli w stanie przezwyciężyć te swoje przeszkody, które napotkają podczas, podczas tej swojej ścieżki zawodowej. I tutaj w momencie, w momencie obozów tych, które realizujemy w projekcie Football Lab Goalkeeper Camp, chcemy, abyśmy, aby zawodnicy w całym procesie treningowym, nie tylko na boisku, ale podczas zajęć mentalnych byli wspierani z każdej strony przez nas jako trenerów oraz trenerów, trenerów mentalnych w tym procesie, żeby wytrwali jak najdłużej, żeby byli w stanie realizować swoje marzenia, które każdy z nich ma.
Zorganizowani jesteśmy w stu procentach. Każdy dzień tak naprawdę jest od godziny, od pobudki do ciszy nocnej jest zaplanowany. Nie ma u nas przestrzeni na, na jakiś czas wolny. Jeżeli jest czas wolny, to czas wolny spędzamy aktywnie, grając w jakieś gry planszowe z trenerami. Każdy element jest zaplanowany, jest przemyślany, nic nie dzieje się w przypadku. I tak szczerze mówiąc, od wielu lat, kiedy w tym projekcie uczestniczę, nie pamiętam, żeby zdarzyło się podczas obozu, żebyśmy nie zrealizowali czegoś, co sobie założyliśmy. I uważam, że to się bierze stąd, że menadżerowie, którzy tworzą ten projekt, zarządzali różnymi projektami, mają duże doświadczenie w tym zakresie.
Oczywiście najbliższymi planami są letnie obozy, na które bardzo serdecznie zapraszam i to są te krótkofalowe projekty, na tym chcemy się skupić. Projekt rozwija się z roku na rok, dochodzą nowi zawodnicy, dochodzą nowi trenerzy, więc tak naprawdę z dużą, dużym optymizmem patrzymy w przyszłość i liczymy, że to grono naszych, w cudzysłowie, wychowanków będzie się powiększało.